Jest, trafimy go. Ole kurwa życia. O, chciałem zrobić tego, ale nie wyszedł. O, przeciąłem ci pięknie mordę. Krzywą. I jeszcze raz. Fajny trik. Sam się go nauczyłem. Kurwa, tak to mnie zajebie. Szybciej. Szybciej, szybciej. O i... A. Skonsumować chciałem. A ci kurwa. Zaraz damy lekcję. Kurwa. O tych waflu. O, ci przypierdolę. O ty jebanie, jakie ty kurwa tego. A co powiesz na to? Ojej, oj. No nie, to nie było fajne z twojej strony. Dobra, widzę, że chcesz się gościu chyba inaczej zabawić. Chyba ci żyłkę przeciąć. Coś czuję. Bierz go, nie pierdol się. Jednak skurwiel mocny jest dosyć. Wiedziałem, że jest mocny, ale bez przesady, kurwa. Dobrze w miejscu jest. Nieruchomy. A ciekawe, skąd on się bierze, tak? Co to kurwa, robak jakiś, czy co? Czy on jakieś z korzenia jakby, tak? Z... Mi się zdaje, że z gniazda jakby to. Ale to nie jestem pewien na sto procent. Albo ta dziwka ta, która jest zbutowana może ma ten, ten. Kurwa, zawsze dostanę samochodem albo innym chujem. Dobrze we mnie żołnierze nie strzelają, bo, mi, bo by mnie kurwica trafiła normalnie. Mają inne zajęcie na razie. No i dobrze. Zdychaj no, jeszcze trochę. Już chyba. Dobra. I gitara. I co teraz? Dobra. Nie wygląda to za ciekawie.
What the hell is Green? Elizabeth Green?
O kurwa. Tak, to ona. We własnym wcieleniu. To jej prawdziwe ja, zdaje się.
O, udało mi się to zrobić. Ten fajny combo. Kombos. A nie wiem, czy ją zabolało tak mocno. Nie powiedziałbym. Czekaj, a co ja to mam fajniejszego jeszcze? Co by go tak, czy ją zaswędziało bardziej? To jest to. To, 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 to jakieś chujnia. To, o, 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 o. Cyku pyku. Ciekawe. To latanie, to... To jest niby takie jakby najmocniejsze. Ale to nie wiadomo na sto procent. Ale dobra, chuj tam. Co ja będę srał się tam. O ty dziewico szatana. Taka niegrzeczna jesteś? Siła. Zaraz się nauczymy, kurwa. Hopsa, hopsa. Rozjobią ci mordu. A, skoro nalegasz, to cię skonsumuję trochę. Teraz tylko tak o. Skok. I jebut. Ile zeszło? Nie no. Tak sobie. Malutko dosyć. Chyba lepiej samochodami rzucać w sumie. Ho. O! Dostaję w pizdę nieźle. To mi się podoba. Co dalej? Kurwa. Potem jak z karetki przypierdolimy. W kogo celujesz? Tam masz celować, kurwa. Możesz, kurwa. Nie za dużo ona ma żyć. Pierdalać zombie. O kurwa, trzeba uciekać, bo to będzie bolało. Mogę tego kurwa nie przeżyć. Przeżyłem, chyba. Był zew czy coś tam. W tym stylu. Kurwa, gościu. Znaczy potworze. No, masz przejebane teraz. No, siłę dobrze brać. Dobre na tryb taki karatekowy. Znaczy kamikaze, znaczy ninja czy coś w tym stylu.
Dobra, chuja, spierdalam stąd, ulatniam się. Idę do naszej Elizabeth, czy jak ona tam? No, zdychaj, ta. Jebut. Ho, ho, ho. Chowaj fiuta, chowaj cipsko. Teraz skoczymy jeszcze raz. O. I jebut w pizdut. Słabo co się schodzi, kurwa. A zobaczymy teraz z kolców, jak mi się uda. No, z kolców to kurwa perfidnie więcej schodzi. Nie ma to tamto. Jednak lepiej z kola, z kolca pierdalać jeszcze. O! Uciekła dziwica, szatana. Pewnie się jeszcze pojawi, tak myślę. W sumie. No, się schowała, na mapie widać nawet czaszkę. To trzeba czekać, aż przybędzie. Pokaż pizdę. Swoją krzywą. O, jeszcze wojsko się przyłączy. A, zajebiście, posiłki. Zatrudniła penisów. O kurwa, spierdalać, spierdalać. Proszę cię spierdalać. Wow. To mogło się bardzo chujowo skończyć. O! A, kolce tylko. Znaczy kolce nie są takie złe w sumie. No, daj mi skoczyć, kurwa. O kurwa, właśnie o tym mówiłem. To jest bardzo potężny jej ten. Tylko nie wiem, czy mi się uda przeżyć. Znaczy ujść z życiem. Trochę to chujowo wygląda. Niech powalczą z nią trochę, ja się troszkę zregeneruję. Przygotuję coś się na... Znaczy przygotuję się na nią. Pierdalaj, buraku cukrowy. O, jebut, sita to. I co? Dostała chociaż? Nie wiem, czy nadleciał. Bo to takie perfidne jest. Kurwa. Strzela tym gównem. Na jakiegoś chuja poczekał do zjedzenia dobrego. A potem ci upierdolę.
Potem się upierdolę. Zżyj to. Może mi się teraz uda. O, pięknie. No, prawie pięknie, no. Trochę jej wyjebało. Teraz muszę obiadek zjeść szybko. I znowu z jej z kolca przypierdolić. O, pięknie, kurwa. Elizabeth. Czy jak? O, ale widzicie, kurwa, jej wyjebało to? To ją swędzi, łaskocze zajebiście. I siła jest dobra nawet. Teraz czas na gwóźdź programu. Skaczemy do góry, no. Nie, skaczemy do góry i... Dawaj, combo. Nasze, fajne. Rozpierdolimy helikoptery trochę tym w pobliżu co się znajduje. O! Kurwa. Nie, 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 to nie ujdzie chyba. Na trzeźwo, coś czuję. Ja spierdalam stąd na razie. Muszę się schować chwilowo. Gdzie jesteś, kurwa? O! O, mam, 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 mam. Teraz ci wyjebie, kurwa! Teraz ci wyjebie, szmato. O, za daleko. Za daleko. Nawet nie poczuła. Czym bliżej, tym lepiej, kurwa. Proste. Dobra. Idę po was. Kurwa. Co tu się dzieje, do chuja? O! To się przyda. No, dawaj, żarcie. No i teraz idziemy ją powkurwiać trochę. O, da, będzie piękne, kurwa. Kolce w sam środek, kurwa. O, kurwa! A, chuj.
Nie ma co tam sensu do niej za blisko podchodzić, bo to się kurwa źle skończy. Już to kiedyś przerabiałem. Ale samochodem zawsze rzucić można w sumie, nie? Na pewno się nie obrazi na nas. Ile to zeszło? Nie wiem, czy nawet coś zeszło w ogóle. Kurwa mać, do chuja. Jebut. No. Idziemy ją powkurwiać teraz. Tam co prawda wojsko współ współpracuje trochę na ten temat, ale my musimy ją szybciej dojebać. Jeśli chcemy widzieć efekty, kurwa. Mm, chuja. W dupę. A chyba czołga muszę zapierdolić, bo mnie chuj strzeli, jasny. Tylko nie wiem, czy dam radę. O, może i dam.